Biszkopt mojej mamy jemy przez okrągły rok i nigdy nam się nie nudzi. Latem wersja z malinami, jesienią ze śliwkami, zimą rozgrzewająca z jabłkami i cynamonem. Dziś pokażę Wam, jak przygotować tą ostatnią. Jego największą zaletą jest pulchne i lekkie ciasto. Czy da się je zrobić bezglutenowo? Do miski przesiewam pół szklanki mąki ryżowej, trzy łyżki mąki ziemniaczanej, dwie łyżki mąki migdałowej i jedną łyżeczkę bezglutenowego proszku do pieczenia. Do misy miksera trafiają białka z czterech jajek, które ubijam na sztywną pianę. Dodaję pół szklanki ksylitolu, a następnie stopniowo cztery żółtka. Doprawiam miąższem z jednej laski wanilii i zaczynam powoli dodawać suche składniki. Wylewam masę na blachę wyłożoną papierem do pieczenia i dekoruję dwoma pokrojonymi jabłkami przyprawionymi odrobiną cynamonu. Nasze idealne ciasto biszkoptowe właśnie opuściło piekarnik. Już widzę, że jest lekkie i pachnie obłędnie, zupełnie jak biszkopt mojej mamy. Pamiętajcie, że ja swój przygotowałam bez glutenu. Spróbujcie zrobić to w domu. Subskrybujcie Allegro Kuchnia, zaglądajcie do przydatnych linków. Do zobaczenia w następnym odcinku.